Siemaneczko, dzień dobry, witam wszystkich na najlepszym kanale o kolarstwie na całym YouTubie. Dzisiaj pogadamy o polskich kolarzach, którym nie poszło na angielskich wrzosowiskach. Ale zanim zaczniemy, to słuchajcie, jeżeli mógłbym was prosić, żebyście napisali, którego polskiego piłkarza chcielibyście zobaczyć w Premier League, najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii, to po prostu będę mega zadowolony, będę miał co czytać. Książki leżą, bo nie czytam, tylko czytam wasze komentarze. O to w tym wszystkim chodzi. A teraz już zobaczcie tych polskich piłkarzy, którym nie poszło w Anglii. Szkoda, wielka szkoda. Myślę, że możemy jechać, tak? Zaczynamy? To słuchajcie, i jedziemy. Dzisiaj pojedziemy chronologicznie, dlatego zaczniemy od sezonu 2002-2003. To naprawdę dawno temu. Mówię o czasach, gdy Piotr Świerczewski przestawiał rywali na boisku, a nie obijał ich w klatce. Świr to był jak na polskie warunki kawał zawodnika i wydawało się, że w styczniu 2003 roku otworzyły się przed nim wrota do idealnej dla niego ligi, czyli Premier League, bo przecież Świerczewski znany był z tego, że na boisku nie odpuszczał i dawał z siebie wszystko. Trafił do Birmingham City i zagrał 38 minut w przegranym 1-3 meczu z Chelsea. To wszystko. Stracone pół roku. Świerczewski opowiadał, że na tle kolegów z drużyny miał bajeczną technikę. Narzekał również na prostą, momentami wręcz toporną taktykę. Trener Steve Bruce szybko jednak Polaka skreślił, ale przynajmniej zagrał przeciwko Chelsea. Tak w wywiadzie dla magazynu Mecz wspominał to wydarzenie Świerczewski. Przed wejściem na mecz z Chelsea był dreszczyk, może nawet lekka trema. Gdy wchodziłem, przegrywaliśmy 0-2, skończyło się 1-3. Czułem potem, że mogłem zagrać odważniej, z większym ryzykiem. Wiedziałem, że jestem w stanie się rozkręcić. Po latach w rozmowie z TVP Sport zdradził, dlaczego tak to wszystko źle się potoczyło. Generalnie ten występ z Chelsea był całkiem przyzwoity w mojej ocenie, a po nim trener odsunął mnie do rezerw. Miałem głupio skonstruowany kontrakt, ale sam się na niego zgodziłem. Był tam zapisek, że jeśli rozegram 2 czy 3 mecze, to umowa będzie prolongowana i zostanę na dłużej. No ale widocznie nie za bardzo chcieli, żebym tam siedział, więc zostałem relegowany i nie miałem nawet jak doprowadzić do tego, by uruchomić wspomniane warunki. Zostawiamy już Piotra Świerczewskiego, jego nieudany pobyt w Birmingham i przenosimy się do sezonu 2003-2004. W zimowym okienku transferowym Harry Redknapp szukał napastników, którzy z miejsca wzmocniliby jego Portsmouth. Ściągnął Ivicę Mornara z Anderlechtu i liczył, że uda się jeszcze podpisać kontrakt z Landonem Donovanem. Z transferu Amerykanina nic jednak nie wyszło. Zamiast niego do Portsmouth trafił wielki polski talent Sebastian Olszar. Wcześniej 22-latek występował w austriackiej Bundeslidze i coś tam strzelał.
Jego pobyt w Anglii okazał się jednak wielkim niewypałem. W barwach Portsmouth nie zagrał nawet minuty w Premier League. Wystąpił za to 34 minuty w zremisowanym 1-1 meczu FA Cup z Liverpoolem. Szybko został wypożyczony do drugoligowego Coventry, ale tam też nie wyszło. Sezon później Olszar występował już w barwach Polonii Warszawa. Ze szczególną estymą powinni go jednak wspominać kibice Piasta i Floty Świnoujście, bo to właśnie w barwach tych klubów pokazał, że potrafi wykręcić przyzwoite liczby w ofensywie. Na tej liście nie może też zabraknąć Grzegorza Rasiaka. Polski napastnik był stworzony do gry w Championship, gdzie naprawdę dawał radę i strzelał sporo goli. Oba jego podejścia do Premier League należy jednak uznać za nietrafione. Pierwsze w sezonie 2005-2006 Grzegorz Rasiak wylądował w Tottenhamie. No, to był mega transfer. Pamiętam jego debiut w meczu z Liverpoolem, jakby to było wczoraj. To mogło być wejście smoka do Premier League w wykonaniu Polaka. Sędzia nie uznał jednak gola Rasiaka i skończyło się 0-0. Później jeszcze tylko 90 minut w meczu z Aston Villą i zaczęło się najgorsze. Do końca rundy Polak łapał już tylko jakieś epizody, a potem wypożyczenie do drugoligowego Southampton. Nic więc dziwnego, że w różnego rodzaju zestawieniach najgorszych transferów kogutów można znaleźć Grzegorza Rasiaka. I gdy wydawało się, że Polak już wyżej Championship nie podskoczy, to w sezonie 2007-2008 po Rasiaka zgłosił się Bolton. Druga szansa Polaka w Premier League. Rasiak został wypożyczony z Southampton i wyszło chyba jeszcze gorzej niż za czasów Tottenhamu. Polak grał mało i licznik zatrzymał się na 7 meczach bez bramki. Później powrót do Championship, no i zaczęło się znowu strzelanie. Coś ewidentnie Premier League nie była pisana naszemu wysokiemu napastnikowi. Ale za grę w Championship na pewno należą się duże brawa. W ogóle to sezon 2005-2006 był wyjątkowy, bo mieliśmy aż dwóch polskich napastników w Premier League. Wspomnianego przed chwilą Grzegorza Rasiaka w Tottenhamie oraz Emanuela Olisadebe. Zimą jeden z orłów Engela pożegnał się z Panathinaikosem i wiosnę spędził w barwach Portsmouth. Olisadebe, który trafił do Anglii, nie był już jednak tym samym Olim, którego oklaskiwali kibice po zdobytych golach. Wszystko przez ciężkie kontuzje, z którymi walczył Polak. Ten Olisadebe z 2006 roku nie był fizycznie gotowy na wymogi Premier League, co boleśnie obnażył jego pobyt w ekipie Harry'ego Redknappa. Oli zagrał tylko w dwóch przegranych meczach, zaledwie 66 minut na angielskich boiskach. Nic więc dziwnego, że po nieudanym epizodzie w Premier League Olisadebe wrócił do kraju, w którym kibice go uwielbiali, czyli Grecji. Na długo przed Robertem Lewandowskim mieliśmy innego kozaka, który swoją grą wzbudzał podziw polskich kibiców.
Ebi Smolarek. Pewnie nieraz głośno krzyczeliście po jego bramkach. Dzisiaj jednak nie o świetnym meczu z Portugalią, a o transferze, który Ebiemu nie wyszedł. W sezonie 2008-2009 Polak trafił na wypożyczenie do Boltonu. Niestety w barwach Kłusaków nie poszło mu dużo lepiej niż Rasiakowi. Angielskie media były bezlitosne i już po debiucie w meczu z Arsenalem pojechały z Ebim. Sky Sports wystawiło mu najniższą ocenę z całego Boltonu. Licznik występów Smolarka w Premier League stanął na 12 meczach i 220 minutach spędzonych na boisku. W FA Cup był tylko jeden przegrany mecz, ale za to z golem. Niestety sezon Ebiego w Premier League należy uznać za stracony, a podobno tak bardzo chciał tam grać. Szkoda, że nic więcej z tego nie wyszło. No to teraz trochę współczesności. Pamiętacie Euro 2016? W ogóle Lipiński, co to za pytanie? No to pewnie pamiętacie, jak czarował na nim Bartosz Kapustka. No właśnie, tak czarował, że na Twitterze zachwycał się nim sam Gary Lineker. Skończyło się tak, że utalentowany młodziak z Cracovii rozpoczął sezon 2016-2017 w barwach Leicester City. Wydawało się, że Kapustka jest na autostradzie do wielkiej kariery i pruje z całych sił. Okazuje się jednak, że gorzej chyba nie można było trafić. Mamy 2020 rok i od tamtej pory tak naprawdę to chłopaka nie ma w poważnej piłce. W Premier League nie zadebiutował, jakieś epizody w FA Cup, nie do końca udane wypożyczenia do Niemiec i Belgii, problemy zdrowotne. Kapustka zniknął z kibicowskich radarów, ale miejmy nadzieję, że kiedyś jeszcze na nie wróci. Przecież ma dopiero 23 lata. I na koniec ten, który do Premier League wybrał się zimą 2018 roku, czyli jest to naprawdę świeża historia. Crystal Palace zapłaciło za Jarosława Jacha niecałe 3 miliony euro. Bardzo szybko, naprawdę bardzo szybko okazało się jednak, że nic z tego nie będzie. Bez debiutu w Premier League Anglicy zaczęli go wypożyczać, Turcja, Mołdawia, a teraz Raków Częstochowa. W Ekstraklasie Jach udowodnił, że nie zapomniał, na czym polega gra w piłkę. Naprawdę nieźle mu to idzie w Częstochowie, ale jak dobrze wiemy, to co w Ekstraklasie, no to w Premier League. Na Anglię to jednak za mało. I na tym może skończmy.
Witam, ja nazywam się Jurgen Klopp, a to był film o Polakach, którzy zagrali wielkie szajzy w Premier League. Dziękuję za uwagę. Chciałem jeszcze jedna rzecz dodać na koniec. Mojego Liverpoolu nikt w tym sezonie i nic nie pokona. Trzymajcie się i do zobaczenia. Tschüss.